No widzowie, dzisiaj oceniamy konta gościu Nick Kaczorowski Hue,
Lądowany, dwukolorowy, czerwony, cyjan, brytyjski, czerwony, kolor perski, ragdoll, biały, jelly oraz czarny.
bo podał mi nazwę, wy też możecie
Lecz w plikach gry możemy znaleźć dwunasty wariant, tak zwany szary taiglowany, który nigdy nie został wykorzystany w oficjalnej wersji Minecrafta.
pod tym filmem. A i prawie mam całą mega świnię. Blisko. Dobrze. Przepraszam.
Czarny kot z białymi łapkami jest wzorowany na zmarłym kocie Jacka Newtonie.
Kluby. Dobra, szukaj klubów. Dobra, jaki?
Były koty to teraz czas na ich największego wroga w prawdziwym życiu, czyli psa.
Wojownicy Wojny? Dobra.
W ich wyglądzie zbyt dużo się nie zmieniło, bo została tylko odświeżona tekstura z tej na aktualną.
Wojownicy
Ogon wilka jest jego wskaźnikiem zdrowia.
Wojny. Duże wy?
Jeszcze mam pytanie do Was.
Nie, małe. Wojownicy.
Jesteście team koty czy team psy?
Siema, Kasper, no.
Dajcie znać w
Siema.
No, siema.
komentarzu. Do całej listy dochodzi również owca, która podobnie jak wilk zbyt dużo zmian nie przeszła.
My, przepraszam, jak coś słyszycie.
Kolejna rzecz, która odróżnia tę wersję od oryginalnej, to ilość wełny.
Zatrzym to. Przepraszamy, przepraszamy.
Przy pierwszym projekcie
No, zatrzymaj to. Wojownicy Wojny. Tak? Dobrze? Szukaj. <laughs> O kurde. Jak on ma na imię?
E,
Kaczorowski Hue.
tu.
O, jest! Jesteś gościu. Jesteś członkiem.
Check out my headshot.
Która zwycięska pasa? O kurde. Gościu, gościu, to mnie zaskoczyłeś. No, pucharki nie są jakoś wybitne. I, uuu, dwudziesta piąta ranga, jak na tyle pucharków, to świetnie. Ja mam dwadzieścia pięć tysięcy pucharków, a mam tylko dwie, a gościu to ma pięć tysięcy? Ma już... Nie miałem starych gratki. Ty, no to fajne konto. Moja ocenka to... No za, to, no za tą zwycięską pasę pięćdziesiąt. Prawie. No kurde, gościu.
That's gotta hurt.
No kurde. Jak coś, to gościu, ty mnie dodaj do znajomych, ja ci podam ten nick na koniec, I D. I wy też mnie dodawajcie, jeżeli chcecie.
Time for trouble.
Nie no. Konto siedem na dziesięć. sześć na dziesięć. Dobra, sześć na dziesięć. sześć na dziesięć. Stary, masz do poprawienia tylko ten. Yy, wszystko rangi dobre, tylko pucharki masz do poprawienia. No i dobrze. I dużo masz na duo. To stary siedem na dziesięć. Yy, I masz tu ten.
Moje I D. Tam masz pod Zeta taki logi, logo polskiej drużyny, jakbyś nie wiedział. dziewięć dwa J L P dziewięć zero Q dwa. Dodaj mnie do znajków. Wy też, jeżeli chcecie. Ja kończę ten filmik. Dziękuję, typku, że się odezwałeś i pa.